Cześć, witajcie. Dzisiaj będę miał przyjemność przetestowania czegoś nowego, fajnego, jeszcze innego niż zeszłym razem, chociaż trochę podobnego. Zapraszam Was serdecznie na odcinek i chciałbym przypomnieć o tym, że mam taki kanał, nazywa się Testy, czy jakoś tak. Tutaj będziecie mieli teraz link do tego kanału i tam Was zapraszam, bo tutaj pokażę Wam tylko w bardzo krótki sposób przetestowanie tego, no dobra, nie będę Was już trzymał w niepewności, roweru, taniego roweru szosowego, ulicznego, takiego do przejażdżek po normalnym terenie, czyli ulica, ścieżki rowerowe i tak dalej. Ale jest tani i macie jeszcze dodatkowy rabat i będą dwa filmy. Jeden film będzie tutaj pokazujący, jak go sobie przygotowuję i taki wstępny teścik, a taki konkretny test chcę zrobić po jakimś czasie i te dwa filmy będą co prawda w jednym czasie puszczone, ale to już będzie po jakimś czasie, jak ja już troszeczkę go poużytkuję, żebym mógł Wam powiedzieć, no chociaż żebym przejechał ze 100 km, żeby móc Wam powiedzieć, jakie są również wady, bo ja nigdy tego nie staram się ukrywać. Dla niektórych są jeszcze inne wady, których ja prawdopodobnie nie zauważę. Ja oczywiście będę mówił i o zaletach, i o wadach. Zapraszam Was serdecznie na odcinek. OK Google, otwórz bramę garażową i bierzemy się za rozpakowywanie. Nie wiem, jak to jest zrobione. Jak przychodzi coś z Chin, to jest ładnie popakowane, wszystko zabezpieczone, tutaj się nic nie ma prawa, że tak powiem, wydarzyć złego. A jak przychodzi coś nieraz z Polski, tak jak chociażby wczoraj przyszedł do mnie mikser z firmy na Z i przyszedł w jednym kartoniku, żadnych zabezpieczeń. Była taka plomba, która mówiła o tym, żeby, no, że jeżeli ktoś to otwierał czy coś. Nie wiem, ja tego nie pojmuję, dlaczego to tak jest robione, dlaczego Chińczyki potrafią to zrobić lepiej. Nie mam pojęcia, nie rozumiem tego. Dobra, pokażę Wam, co jest w środku. Rower złożony właściwie w całości. Zostanie tylko założyć kolumnę kierownicy. Nawet kolumna kierownicy jest złożona, tylko wystarczy założyć kierownicę, koło i prawdopodobnie rower będzie złożony. A więc przystępujemy do dzieła. Zobaczcie, jaki nożyk dostałem od kolegi z kanału Zeptobox Waldemara. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.
No dobra, to co? Zostało nam tylko jeszcze dokręcić lampeczki i te wszystkie elektroniki. Na razie 20 minut, no może 15 składałem ten rower, a teraz bierzemy się za regulację i tego typu rzeczy. Tymi ręcami go złożyłem. Tymi ręcami złożony, jeszcze tylko napompuję, podładuję baterię, chociaż nie no, muszę się przejechać. A swoją drogą, jak go odpalę, już Wam tu pokażę. Czekajcie, jeszcze przed chwilą działał. Dobra, słuchajcie, minęły 2 dni. Nie, przepraszam, głupoty gadam. Minęły 3 dni od momentu, kiedy złożyłem ten rower, ale niestety nie miałem możliwości go przetestowania. Już Wam mówię dlaczego. Zgłosiłem to do sklepu Geekbuying. W ciągu 3 dni przyszła bateria. Podobno uszkodzona jest bateria w rowerze, że zdarzały się takie sytuacje, a ja oczywiście mam pecha, że były jakieś uszkodzone baterie nieraz w rowerze. Dlatego chcę Wam o tym oczywiście powiedzieć, żebyście wiedzieli. I celowo nie rozpakowywałem, nie sprawdzałem. Pokażę Wam, jakie były objawy przed wymianą i zobaczymy, co będzie po wymianie. Bateria jest zapakowana w pełni, nie zaglądałem do niej z żadnej strony, absolutnie nie wyciągałem. Już Wam pokazuję. Zdejmę ją na razie na ziemię, co by się nic nie stało. Już Wam pokażę, jakie są objawy. Jak w ogóle uda mi się uruchomić. O, udało mi się. No dobra, no i co? Niby rower działa, nie? Przestawimy sobie na wspomaganie na przykład 2. Tutaj na nóżce stoi, więc zrobię w ten sposób. Załączamy. No działa, tak? Działa, działa. Patrzymy na wyświetlacz. Szczerze nie wiem, kiedy to się wydarzy, że rozłączy, dlatego... Dobra, hamulec. Bawimy się, tak? Próbujemy, że niby mielibyśmy jechać. Raz, 2, 5, 7 działa. Niby jedziemy, znowu. Dobra. Przełączymy na wyższe wspomaganie jakieś, na przykład na 5, bo 5 jest maksymalnie. No i próbujemy bez obciążenia w tej chwili. Tak to się dzieje. Włączymy sobie światełka. O, i już sobie nic nie włączymy. Widzicie? Wyłączył się, koniec, kropka. Wyłączył się, wyświetlacz nie działa. Próbujemy włączyć na nowo. Dupa blada, blada dupa. I normalnie robiłem tak, że na przykład odpinam baterię, przypinam ją z powrotem, odpalamy. No i rower znowu rzekomo działa. Włączymy sobie światła. O, włączyły się światełka. Ma światła przód, tył, to wam tak przy okazji pokażę, póki jeszcze działają na tej baterii. Nie wiem, czy widzicie, ale świeci przednie światło. Jeszcze rower działa. Świeci również tylne światło. O, nawet miga, bo synchronizacja. Dobra.
Włączmy sobie wspomaganie na 4. Robimy dokładnie to samo. Ta sama zabawa. Ta sama zabawa, chwilka. O, i już padło. Dziękuję, do widzenia. Tak to wygląda. Dobra, to teraz wymienimy na nową baterię. Zobaczymy, czy coś się poprawi, bo może to wcale nie jest wina baterii, tylko wina w rowerze. Rower wygląda bardzo fajnie, bardzo mi się podoba, mojej żonie się bardzo podoba i ona sobie tutaj już zarezerwowała, że to ona będzie sobie nim jeździła. No ale no, ciężko by było jeździć rowerem elektrycznym, który nie działa, więc fajnie by było, żeby zaczął działać. Mam cichą nadzieję, że to jest ta bateria. No to rozpakowujemy. Rozpakowujemy paczuszkę. A tak swoją drogą, jeśli mamy tutaj jakichś takich ludzi, którzy, że tak powiem, ogarniają wszelkie tematy, no bo fajnie by było, jeśli to może jest jakaś pierdoła w tej baterii, już widzę, że chyba ta, to fajnie by było, żeby tą baterię naprawić, bo rower u mnie zostaje, więc miałbym po prostu drugą, więc jeżeli ktoś ma pomysł, co może w tej baterii być nie tak, jeśli się okaże, że to jest w ogóle bateria, no to byłoby fajnie. Bateria wstępnie naładowana, nie wiem na ile, zaraz zobaczymy. Wypinamy poprzednią. Czekajcie, żebym później wiedział, która jest która. No ale dobra, odkładam tą z boku całkiem. Na razie jej nie dotykamy. Wpinamy tą baterię. Aha. Dobra. Zapięła się. Coś ciasno się zapinała. Ciekawe dlaczego. Może właśnie dlatego. Może to jest tylko mechaniczny temat. No ale dobra, zobaczymy. Dobra, podsunę aparat, żebyście widzieli, ale nie będę wyłączał. Bo sam jestem ciekawy, szczerze wam powiem. Będzie trzęsiało. Będzie trzęsiało teraz. Czekajcie, z drugiej strony będzie lepiej. Ok. Przybliżymy. Mam nadzieję, że będziecie widzieli. Ja sobie pójdę z drugiej strony. Odpalamy. Dobra. Odpaliło się. Bateria nie jest w pełni naładowana, ale ok. No to co? Test podobny jak był. Nie wiem, co widzicie, tak szczerze wam powiem. Staram się nie zasłaniać. Może być to z tą baterią coś. Szczerze to się przyjrzę, może to jakiś mechaniczny temat jest, ale nie chcę... A, widzicie, teraz się załączył tempomat przy okazji. To jest też taka fajna rzecz, że jeżeli utrzymujemy zadaną prędkość, to tutaj nam się zaświeca taki tempomat i teraz jak chcemy go wyłączyć, to albo manetką, zobaczcie, bo ja to zrobiłem tak. Nie wiem, co widzicie, więc troszkę oddalę. Mamy sobie manetkę, przytrzymuję i jeżeli z tego, co pamiętam, około 8 sekund, to tu się powinno zaświecić za chwilę O, mamy już, widzicie? Już jest tempomat. I teraz są dwie opcje na rozłączenie tempomatu. Albo manetką, tak jak to poprzednio zrobiłem, albo hamulcem. No słuchajcie, na razie się nie wyłącza. Oczywiście będę to testował. Jeśli się coś wydarzy więcej, to będę o tym na pewno informował, bo naprawdę, słuchajcie, mam takie możliwości dzięki temu, że prowadzę ten kanał, że mogę sobie przetestować. No i też ten rower zostaje u mnie, wiadomo, że to też jest jakaś wartość dodana za ciężką pracę, którą się robi na kanale, ale też ja jestem za tym, żeby Wam po prostu pokazywać wiarygodnie wszystko tak, jak jest. Tu nie ma kombinowania, nie ma żadnego ściemniania. Jak nie działa, to trzeba powiedzieć, że nie działało. Cieszę się, że firma, tylko teraz pytanie, czy oni zadziałali tak dlatego, że ja mam testować i mam to pokazać na kanale, czy oni również by zadziałali tak samo dobrze, gdyby Wam się zdarzyła taka sytuacja? Tego nie potrafię Wam odpowiedzieć. Bardzo szybko zadziałali, bardzo szybko. Ja zasugerowałem, że być może jest to bateria. Nikt się ze mną nie sprzeciwiał. To było tak, 2 dni czy 3, 2 dni do mnie szło, a ze 3 dni było takiego zastanawiania się, co będzie, co można zastosować. Więc raptem ze 3-4 dni, to tak mniej więcej, bo już nie pamiętam, jak to dokładnie było, ale ze 3-4 dni wymiana mailowa, bez żadnego problemu wymiana baterii. Nawet nikt nie chce zwrotu tamtej baterii z powrotem. Dlatego właśnie też mam do Was pytanie, jeśli ktoś jest taki, że tak powiem, ma możliwości, to niech mi podpowie. Będziemy próbować naprawić tą baterię. Zawsze się przydadzą dwie baterie. Jak to mówią, od przybytku głowa nie boli. No dobra, póki co działa. Pojeździmy, posprawdzamy, zobaczymy. Dzisiaj się wybierzemy na jakąś przejażdżkę z małżonką i zobaczymy, co tu się będzie działo. Na razie jest spoko. Cieszę się. Nie będę ukrywał, że się cieszę, bo miałem takiego małego doła z tego powodu, no bo człowiek by chciał, że jak coś ma działać, to niech działa, tak? To więc powoli może omówmy sobie trochę ten rower. Więc tak, mamy bagażnik, który od góry zacznę jakoś tak głupio, ale tak zacznę. Bagażnik, który ma nam wytrzymać do 25 kg, <laughs> taki jak to kiedyś stare bagażniki były, z możliwością zamontowania na pas czegoś, gdyby trzeba było. Mamy kasetę Shimano, patrzę, czy model MF TZ507 przerzutek. No i oczywiście całe przerzutki Shimano, opony. Oni właśnie tak dziwnie opisują te opony i nigdy nie wiem, co mam Wam powiedzieć, ale to jest 27,5 cala na 1,75 zimówki. Żartuję oczywiście. Korba Power Hill. Bateria jest o pojemności Zerknę, żeby Wam tutaj nie nakłamać. 13 amperogodzin. 13 amperogodzin, 686 watogodzin przy 36 V. 36 V jest bateria. Słuchajcie, co do baterii, to też ciekawostka, bo tutaj mamy 36V, ta, która przyszła na wymianę 36V baterię 12,5 amperogodziny, maksymalne ładowanie do 42 V, a tutaj mamy, uwaga, 13 amperogodzin, ta, która była w rowerze. No i chyba zupełnie innej firmy tak naprawdę ta bateria, więc no nie wiem, ja tylko mówię, co widzę. Data 8 września 2022, ta produkowana. Obydwie oczywiście Jima. No i tutaj mamy 450 Wh, a tutaj mamy 468. No niewielka różnica. Zasadnicza różnica jest taka, że ta działa, ta nie działa. I jest tak właśnie fajnie, mi to się strasznie podoba tutaj, że jest zamontowana w ramie. No i oczywiście możemy ją ładować, no na razie się nic nie rozłącza, daj Boże, że będzie tak dalej. Możemy ją ładować albo w ramie, albo wyciągamy, zabieramy ją do domu. Rower nie jest ciężki, bo rower waży około 30-28 kg. Sprawdzę to, to jeszcze Wam pokażę w przebitce teraz. No ale jeżeli mielibyśmy go na przykład trzymać w domu, w bloku, no to lepiej, że możemy sobie tą baterię właśnie wyjąć i na przykład rower trzymać sobie w komórce, a baterię do ładowania zabrać sobie na przykład do domu. Wyciągamy ją w taki sposób. Pyk, nie ma. W ogóle tak nie powinienem zrobić swoją drogą. Mam nadzieję, że nic nie zepsułem. No ale może się zdarzyć przecież, że się skończy. Dobra, jest wszystko w porządku. Raczej. Zobaczymy dalej. Dobra, okej. I idąc dalej, siodełko. Siodełko jest niesprężynowane, jest takie gumowe. W miarę wygodne. Ja już sobie nim trochę jeździłem na zasadzie nie elektrycznie, tylko tak sobie patrzyłem, jak wygląda jego sztywność. No i twierdzę, że jest to rower dla osób jednak lżejszych. Jednak lżejszych, tak myślę sobie do 80 kg maksymalnie, dlatego że jest takie wrażenie, że ten rower jest delikatnie płynie przy mojej wadze, więc ja go na pewno nie będę testował, bo nie chciałbym mu zrobić krzywdy. Przedni widelec jest amortyzowany, z możliwością oczywiście wyłączenia tej amortyzacji, już pokazuję. Wyłączenia amortyzacji, a z drugiej strony mamy regulację tej amortyzacji, czyli żebyśmy sobie ustawili tak, jak tam sobie życzymy. Tego normalnie nie ma. Tu zamontowałem, bo tutaj będę montował kamerkę GoPro. Mamy oczywiście dzwoneczek.
No i co? Sterownik. Bardzo prosty sterownik. Włącznik, wyłącznik poprzez przytrzymanie przycisku. Tak, jeśli chodzi o włączenie świateł, włączamy je w ten sposób i nam się na wyświetlaczu pojawiają taki znaczek włączonych świateł. I tak, jeśli chodzi o to, co widzimy, to tak, tutaj mamy wspomaganie, plusem, minusem robimy sobie, na ile chcemy być wspomagani, a tym włącznikiem delikatnie naciskając mamy takie właśnie informacje, czyli trip dzisiejszy, cały przelot, czyli 2 km na razie nim zrobiłem, za dużo nie zrobiłem. Średnia prędkość, maksymalna prędkość, czas podróży, ile kalorii spaliłem, no i z jaką mocą w tej chwili, że tak powiem, używamy tego roweru. Bardzo proszę, właśnie włączyłem i już pokazuje nam 12 watów. Nie no, działa, cieszę się, jejciu, jak ja się cieszę, że to tylko bateria. Tylko bateria albo aż bateria. Rower przyszedł prawie złożony, to zresztą widzieliście w trakcie montażu. Oczywiście tutaj też mamy przerzuteczki Shimano, jeśli chodzi o hamulce, jakieś no-name'y. Tutaj mamy czujniki, zobaczcie, żeby rozłączać, widzicie te takie biały wichajsterek, żeby rozłączać nam silnik, bo gdybyśmy hamowali, a silnik by pracował, no to byśmy zajechali silnik trochę bez sensu. Gdyby nam się, nie daj Boże, albo zepsuł ten przełącznik, albo zepsuł nam się tutaj wyświetlacz, albo coś by się stało z manetką. To wszystko jest zrobione na takich złączach, które są oczywiście z uszczelkami. Rozpinamy, wymieniamy te konkretne części. To są bardzo, te części są bardzo, że tak powiem, takie same wszędzie, więc nie ma z tym problemu.
Jeśli chodzi jeszcze o platformy pedałów, są to z jakiegoś stopu metali, więc no, powinny jakiś tam czas sobie posłużyć.
Oczywiście, że mówię Wam o tym, że ten rower nie jest może do takich, że tak powiem, ciężarów, co nie znaczy, że takim rowerem nie da rady taka osoba jeździ. Tutaj teraz zademonstruję, że jest to możliwe, ale po prostu tak sobie myślę, że raczej to jest dla mniejszych pasażerów, nie? Dobra, ruszamy. O, i zobaczcie, jak wspomaga. Nie wiem, czy zauważyliście to, że jest takie zerwanie. Chodzi o to, że na tej jedynce, jak wspomagamy sobie nawet na jedyneczce, to ta moc jest taka konkretna. Dobra, włączamy na wspomaganie jedyneczka i kręcimy sobie.
Dobrze, nie wiem szczerze, gdzie w tej chwili oglądacie tą prezentację, bo chciałbym, żeby pokazać Wam tylko rozpakowanie tego roweru na moim kanale, a resztę chcę pokazać Wam na kanale również moim, ale tym drugim testowym, bo w końcu chciałbym poprzerzucać pewne testy na tamten kanał, żebyście mogli zobaczyć.